Białe krwinki pomagają chronić ciało przed infekcjami i chorobami.
White blood cells help protect your body against infection and disease.
Ale białe krwinki, zwane limfocytami, mogą ulegać zmianom, które sprawiają, że wymykają się spod kontroli i wywołują nowotwór, znany jako chłoniak.
However, white blood cells called lymphocytes can undergo changes that make them grow out of control and cause a type of cancer known as lymphoma.
Chłoniak to naprawdę dwa różne nowotwory.
Lymphoma is really two different cancers, both Hodgkin lymphoma and non-Hodgkin lymphoma.
Chłoniak Hodgkina i chłoniak nieziarniczy. Choroby te mają pewne podobieństwa, ale też znacząco się różnią.
These diseases share some similarities, but they're also different in important ways.
Oba typy chłoniaka zaczynają się w węzłach chłonnych, strukturach przypominających fasolki, które wytwarzają i przechowują limfocyty.
Both types of lymphoma begin in the lymph nodes, which are bean-shaped structures that make and store lymphocytes.
Limfocyty przemieszczają się po ciele poprzez sieć naczyń i zwalczają infekcje.
Lymphocytes travel throughout the body in a network of tube-like vessels to fight infection.
Chłoniak Hodgkina i chłoniak nieziarniczy powstają, gdy w węźle chłonnym tworzy się guz złośliwy.
Both Hodgkin lymphoma and non-Hodgkin lymphoma begin when a malignant tumor forms in a lymph node. That cancer can spread to other lymph nodes or organs.
Rak może się rozprzestrzenić do innych węzłów lub narządów.
In Hodgkin lymphoma, cancer tends to spread to nearby lymph nodes first.
Chłoniak Hodgkina zwykle przenosi się na pobliskie węzły chłonne.
In non-Hodgkin lymphoma, the spread of cancer is less predictable.
Chłoniak nieziarniczy jest mniej przewidywalny. W 1666 roku włoski lekarz o imieniu Marcello Malpighi opisał chorobę brzmiącą podobnie do tego, co teraz nazywamy chłoniakiem.
In 1666, an Italian doctor named Marcello Malpighi was the first to describe a disease that sounds like what we now call lymphoma. But it was a British physician, Thomas Hodgkin, whose name became associated with these blood cancers.
Ale to nazwisko brytyjskiego lekarza Thomasa Hodgkina powiązano z tymi nowotworami krwi. W 1832 roku Hodgkin opisał pacjentów, którzy zmarli na tajemniczą chorobę, która spowodowała, że ich węzły chłonne uległy powiększeniu.
In 1832, Hodgkin reported treating a series of patients who had died of a mysterious condition that caused their lymph nodes to become enlarged. That disease became known as Hodgkin lymphoma.
Choroba ta stała się znana jako chłoniak Hodgkina. Lekarze zdali sobie sprawę, że istnieją też podobne nowotwory, które atakuje inne typy limfocytów i zachowują się inaczej.
Doctors eventually realized that there were cancers similar to Hodgkin lymphoma that affected other types of lymphocytes and behaved differently. These cancers became known as non-Hodgkin lymphomas.
Nowotwory te stały się znane jako chłoniaki nieziarnicze.
There are four major subtypes of Hodgkin lymphoma and more than 60 subtypes of non-Hodgkin lymphoma.
Istnieją 4 główne podtypy chłoniaka Hodgkina i ponad 60 podtypów chłoniaków nieziarniczych. Każdy podtyp jest niepowtarzalny i wymaga innego planu leczenia.
Each subtype is unique and requires its own treatment plan.
Chłoniak nieziarniczy występuje znacznie częściej niż chłoniak Hodgkina.
Non-Hodgkin lymphoma is much more common than Hodgkin lymphoma. In fact, there will be nearly 10 times more cases of non-Hodgkin lymphoma diagnosed in the United States this
W tym roku w USA zdiagnozuje się prawie 10 razy więcej przypadków chłoniaka nieziarniczego.
Te dwa rodzaje nowotworu krwi dotykają różnych grup wiekowych.
These two types of blood cancer tend to affect different age groups.
Chłoniak Hodgkina występuje głównie u osób poniżej 40 roku życia.
Hodgkin lymphoma primarily occurs in people under 40.
U młodszych osób też może wystąpić chłoniak nieziarniczy, ale ponad połowa przypadków dotyczy osób powyżej 65 roku życia.
Younger people can develop non-Hodgkin lymphoma, but more than half of cases occur in people over 65. Both forms of lymphoma are more common in men than women.
Obie formy występują częściej u mężczyzn niż u kobiet.
Your risk for certain types of lymphoma is also higher if you have been infected with the Epstein-Barr virus.
Dla pewnych rodzajów chłoniaka ryzyko zachorowania wzrasta, jeśli zostałeś zakażony wirusem Epsteina-Barr. Chłoniak wydaje się być dziedziczny, więc jesteś w grupie ryzyka, jeśli chorował twój bliski krewny.
Lymphoma seems to run in families, so your risk is increased if a close blood relative had this cancer. The same is true if your immune system has been weakened by another disease, or you take medications that lower your immunity.
To samo, jeśli twoja odporność została osłabiona przez inną chorobę lub bierzesz leki, które obniżają twoją odporność. We wczesnych stadiach chłoniak Hodgkina i chłoniak nieziarniczy mogą nie powodować objawów.
In early stages, Hodgkin lymphoma and non-Hodgkin lymphoma may not cause symptoms.
Jednak pacjenci mogą wyczuć obrzęk węzłów chłonnych w szyi, pod pachami lub w pachwinie.
However, patients may develop swollen lymph nodes in the neck, underarm, or groin.
Inne objawy to gorączka i nocne poty.
Other symptoms include fever and night sweats.
Niektóre osoby z chłoniakiem mogą schudnąć.
Some people with lymphoma lose weight without trying.
Mogą też zgłaszać uczucie swędzenia, zwłaszcza po kąpieli lub spożyciu alkoholu.
They may report feeling itchy, especially after bathing or consuming alcohol. Or they may simply feel tired and lack energy.
Lub mogą po prostu czuć się zmęczeni.
The treatment a doctor recommends for lymphoma will depend on which form and subtype you have, whether the cancer has spread, your age, and other factors.
Leczenie zalecane przez lekarza zależy od postaci chłoniaka, podtypu, tego, czy nowotwór się rozprzestrzenił oraz twojego wieku i innych czynników.
Treatment options for people with lymphoma include chemotherapy and radiation.
Opcje leczenia chłoniaka obejmują chemioterapię i radioterapię.
Patients with lymphoma that's hard to treat or that comes back after treatment may be candidates for stem cell transplant, in which healthy blood-forming cells are infused into the body.
Pacjenci z chłoniakiem, który jest trudny w leczeniu lub który powraca po leczeniu, mogą być kandydatami do przeszczepu komórek macierzystych, w którym do organizmu podawane są zdrowe komórki macierzyste.
However, there are new treatment options available for patients with lymphoma.
Istnieją też nowe opcje leczenia dla pacjentów z chłoniakiem. Jednym z nich jest immunoterapia, która sprawia, że system obronny ciała staje się silniejszy i zdolny do walki z guzami.
One is called immunotherapy, which makes the body's natural defense system stronger and better able to shrink tumors. Another new option for lymphoma is a group of drugs known as targeted therapies.
Kolejną nową opcją leczenia chłoniaka są leki zwane terapią celowaną. Leki te atakują określone mutacje genów lub białka powodujące wzrost i rozprzestrzenianie się nowotworu.
These medicines take aim at specific gene mutations or proteins that cause cancer cells to grow and spread.
Terapia celowana i immunoterapia poprawiają leczenie chłoniaków i życie pacjentów.
Targeted therapy and immunotherapy have improved the treatment of lymphoma and the lives of patients. However, there's another option for many people with lymphoma.
Jest jednak inna opcja dla pacjentów z chłoniakiem. Zapisując się do badań klinicznych, można uzyskać dostęp do terapii na miesiące, a nawet lata wcześniej, niż będą one dostępne dla innych.
Enrolling in a clinical trial can give you access to new therapies months and even years before they're available to other patients. These advanced treatments can be life-changing, and some may even offer a cure.
Mogą one zmienić życie pacjenta, a nawet go wyleczyć. Obecnie prowadzi się około 1700 badań klinicznych na temat chłoniaka na całym świecie.
There are currently over 1,700 clinical trials of lymphoma treatments underway or getting started around the world. Give yourself the gift of hope by learning about all of your lymphoma treatment options.
Daj sobie nadzieję, poznając wszystkie opcje leczenia chłoniaka.